Wiesz, że farba Limewash była używana już w starożytnym Rzymie? Serio, i to bez TikToka, a ludzie i tak byli zachwyceni. To farba bez plastiku, zero akrylu, zero lateksu. Tylko wapno, woda i pigment. Natura 100%. W starożytnym Egipcie limewash był używany nie tylko jako farba, ale też jako forma dezynfekcji. Tak, wapno to mocarz. W średniowieczu wapnem bielono całe miasta, żeby hamować rozwój chorób. Czyli limewash chronił ludzi, zanim pojawili się środki czystości. W Grecji, Włoszech, Hiszpanii do dziś malują się nim elewacje, bo wygląda pięknie, a do tego chroni przed grzybem i słońcem. Wyobraź sobie, że twoja ściana oddycha. Limewash to dosłownie jak druga skóra. Przepuszcza powietrze, wilgoć, żyje razem z tobą. Limewash to farba w pełni matowa. Zero połysku, zero plastiku. Dzięki temu wygląda tak miękko i przytulnie, jakby ściana była zrobiona z kredy i światła. A teraz ciekawostka. Limewash działa antystatycznie. Dzięki temu kurz osadza się na ścianach o wiele wolniej. To nie jest żart, to wapno. Nie musisz malować całego mieszkania. Zacznij od jednej ściany, zobaczysz jak zmieni się całe wnętrze i jak ty sam będziesz się w nim czuć. Wydajność? Mega. 1 litr farby Limewash wystarczy na około 15 m2 w jednej warstwie. To samo dotyczy Prep Coat. Zazwyczaj malujemy w dwóch warstwach i to wystarcza. Przy bardzo jasnych kolorach może być potrzebna trzecia, ale tylko jeśli chcesz jeszcze bardziej delikatniejszy efekt. Nie polegaj na kolorze z ekranu. Limewash zawsze wygląda inaczej na żywo, w zależności od światła, kąta, ściany, dnia. Dlatego zawsze polecamy tester 250 ml. Mała próbka, a pozwala podjąć dobrą decyzję i sprawdzić, czy wolisz jedną czy dwie warstwy. Każdy kolor wygląda inaczej rano, inaczej wieczorem, a jeszcze inaczej w sztucznym świetle. I to jest piękne. Ta farba żyje razem z twoim domem. Jeśli chcesz pogadać, dopytać, doradzić się, napisz na WhatsAppa. Odpowiadam osobiście, bez botów i automatów. Serio, wolę kontakt z ludźmi niż z formularzami. Farba Limewash, ZUBRA COLROS.